Dzisiaj na naszej telegramowej grupie jeden z kolegów wrzucił ciekawy dokument pochodzący z obrony cywilnej jednej z polskich gmin. Były tam zawarte informacje dotyczące komunikowania się podczas uzyskiwania pomocy z powietrza. Były tam symbole oraz trzy podstawowe kolory, które mają swoje znaczenie i mogą pomóc ratownikom w określeniu tego, co nam jest aktualnie potrzebne, co nam dostarczyć. Pytanie jest, czy wy to znacie? To jest zasadne pytanie, ponieważ zauważyłem, że nie jest to zbyt rozpowszechnione i nie jest to wiedza tak powszechna, jakbyśmy my, a może nawet i ratownicy, chcieli, żeby była. Zapraszam Was do tego odcinka, żebyście się dowiedzieli, a może odświeżyli informacje na ten temat. Pierw omówmy sobie gesty. Dlaczego to, w jaki sposób wykonujemy gesty do nadlatującego drona, samolotu czy helikoptera, jest w ogóle ważne? Zadajcie sobie jedno podstawowe pytanie. Widzicie nad sobą helikopter albo przylatujący nisko samolot, który no, macie pewność, że Was obserwuje. I chcecie dać mu znać, że potrzebujecie pomocy, zwrócić na siebie uwagę. Co robicie? A teraz pomyślcie, że ktoś na Was patrzy z powietrza i chcecie dać mu znak, że wszystko jest w porządku i nie potrzebujecie żadnej pomocy. Jaki gest wykonacie? Intuicyjnie wiele osób prawdopodobnie powie, że pomacha. Ale okej, pomachać można, tylko pomachanie na tak, pomachanie na nie i pomachanie, bo chcemy życzyć powodzenia przelatującemu pilotowi czy ratownikom. Czy to nie brzmi bardzo podobnie? Czy interpretacja gestów ze strony ratowników i interpretacja gestów z naszej strony nie jest czasem odmienna? No właśnie, dlatego i w wojsku, i w użyciu cywilnym obowiązują dwa gesty, które powinno się przestrzegać, które są wiadome dla lotników i dla ratowników i są nie do pomylenia z niczym innym i nie wymagają jakiejś dużej aktywności od nas. Są to gesty zapożyczone z angielskiego, ze słowa tak, czyli yes, tworząc rękami i właściwie całym naszym ciałem literę Y od yes i od słowa no, tworząc literę N, a raczej rdzeń tej litery, literę N.
I jest to, jak widzicie, specjalnie wykonany gest. Nie jest to w jakiś sposób machane, nie jest to w jakiś sposób do pomylenia. Wiemy, yes, I need help. No, I don't need help. I właśnie stąd to się bierze. Drugim bardzo ważnym tematem, nad którym warto się pochylić, są kolory. Trzy kolory, które są zaproponowane i przestrzegane przez służby ratownicze, to jest biały, niebieski i czerwony. Są to bardzo intuicyjne kolory i zamiast zapamiętywać te kolory i z czym one się wiążą, spróbuję intuicyjnie Wam je skojarzyć. Biały kolor oznacza potrzebę ewakuacji. Biały kolor zawsze od setek lat jest kolorem poddania się. Jest to bardzo proste, intuicyjne. Biała flaga, biały kolor zawsze oznacza poddawanie się. My się poddajemy, my już tutaj nie chcemy być, chcemy, żeby ktoś nas stąd zabrał, mamy dość. Wywieszanie białej flagi, białej płachty, białego płótna, czy przez okno, czy na dachu, będzie oznaczało konieczność ewakuacji. Potem przejdziemy do tego, dlaczego to w ogóle rozdzielać. Czerwony kolor oznacza potrzebuję pomocy medycznej. Czerwony to krew, czerwony to zagrożenie. To też jest bardzo intuicyjne. Potrzebuję pomocy medycznej. Przyślijcie tutaj ratowników. To jest bardzo intuicyjny, krwisty kolor ostrzegawczy. I kolor, który kojarzy się z wodą. Kolor niebieski, bo właśnie oznacza, że potrzebujemy wody i żywności. To znaczy, przyślijcie tutaj zapasy. Używamy to wtedy, kiedy nie musimy się ewakuować. Nic naszemu życiu nie zagraża, naszemu zdrowiu. Jest w porządku. Ale nie wytrzymamy długo, długo z tym, co mamy zgromadzone ze sobą. Jesteśmy prepersami, powinniśmy mieć zapasy, ale zwaliła się akurat do nas rodzina w tym czasie. Akurat wszyscy sąsiedzi do nas przyszli, bo nasz dom jedyny w okolicy stoi, jest bezpieczny. No i co z naszymi zapasami? Skończą się zamiast po trzech miesiącach, to po kilku dniach, bo jest na przykład dwadzieścia pięć osób, a nie dwie osoby w domu. Jak tego używać? Oczywiście dajemy to w miejsce, gdzie będzie to widoczne dla ratowników, będzie to z daleka. Czyli tak jak mówiłem, albo rozpościeramy to na dachu w przypadku pomocy oczekiwanej z powietrza, czy też wywieszamy przez okno po to, żeby zwisała ta płachta, żeby była, żeby powiewała. Możemy też, jeśli mamy na przykład uchwyty do wieszania flag, możemy na, zrobić taką flagę o tym kolorze i wywiesić ją, postawić, żeby na wietrze łopota, żeby było widać. To musi być miejsce takie, że ktoś to zauważy. Ale dlaczego w ogóle takie coś używać?
Otóż powodzie pokazują, że domy to są takie autonomiczne wysepki, wysepki pośród oceanu. Nikt w czasie powodzi nie jest w stanie dotrzeć i chodzić dom po domu, dom po domu, chyba że jest to naprawdę ewakuacja i w każdym dom jest przeszukiwany, sprawdzany i wyciągani są nieraz ludzie siłą po to, żeby ich zabrać. Ale w wielu wypadkach po prostu woda przychodzi tak szybko, że nie jesteśmy w stanie się ewakuować. Ktoś może nie chcieć albo nie móc się ewakuować. I zostają w tym domu ludzie. Dookoła jest metr, półtora metra wody. Jeśli ten nurt jest porywisty, jesteśmy odcięci. W takim wypadku służby przy natłoku prac nie są w stanie przychodzić do każdego domu i pytać o potrzeby mieszkańców. To my musimy je zakomunikować i przede wszystkim zwrócić na siebie uwagę. Jeśli jest, to z powietrza latają helikoptery, samoloty, a nawet drony i sprawdzają okolice. Często powodzianie wychodzą na dach, siedzą, leżą, oczekują na podjęcie przez ewakuację, bo poziom wody jest tak wysoki, że w mieszkaniu już nawet na najwyższym piętrze nie można przebywać. Właściwie w takich wypadkach żaden znak nie będzie bardziej wymowny niż po prostu cała rodzina leżąca na dachu i czekająca na pomoc. Ale wiemy, że wody przybywa, chcemy się ewakuować, wiemy, że nie damy rady, dajemy sobie materiał biały na dach i czekamy. Nie możemy tam być cały dzień, prawda? Bo jest zła pogoda, jest niebezpiecznie, mamy co robić w, w pomieszczeniu, w domu. Biały materiał na dachu może skierować ratowników w naszą stronę. To samo jeśli jest zalane, a służby posługują się łodziami, pływają, jeżdżą samochodami, wysoki, wysokimi terenowymi ciężarówkami, będą przejeżdżać przez ulicę, będą wypatrywać pewnych rzeczy. No ale jeśli dom jest pozamykany, okna są pozamykane, my siedzimy w środku, to co zrobimy? Pomachamy przez szybę? No nie, zwróćmy uwagę na siebie. Po co w ogóle używać takiego rozgraniczenia między tymi kolorami? Przecież my chcemy zwrócić uwagę na siebie służb ratowniczych. Ale zauważcie, że czy łodzie, czy samochody, czy helikoptery nie są wszystkie wyposażone we wszystko. Na każdym pokładzie nie jest ratownik medyczny z zapasami i z miejscem do ewakuacji. I jeśli ktoś patroluje dany teren, będzie widział białą sygnalizację, będzie wiedział, że w tamto miejsce trzeba skierować pusty wóz, pustą łódź, helikopter, który będzie mógł na przykład spuścić kosz na linię. Ponieważ, tak jak mówię, nie są wszystkie pojazdy wyposażone w to randomowo, albo są zapakowane żołnierzami, strażakami, już podjętymi ludźmi. I w tamten kierunek będzie po prostu pusta łódź, pusty pojazd wysłany. To samo z zapasami. Kiedy będzie wiadomo, że ktoś potrzebuje zapasów w tym miejscu, to może być zorganizowany pojazd, który będzie wypełniony butelkami z wodą, z żywnością długoterminową i będzie rozwoził go po domach.
Zwrócimy na siebie uwagę, nie zostaniemy potraktowani jak pustostan i ominięci, bo ktoś po prostu do nas podpłynie, bo będzie widział niebieski materiał, który tam jest. Czerwony tak samo. Potrzebujemy na siebie zwrócić uwagę, ale jest to sytuacja krytyczna i ratownik, który będzie widział, czy ochotnik nawet, to nawet nie musi być strażak, nie musi być żołnierz, to może być zwykły ochotnik, który miał łódź i pływa, bo się poświęca. On będzie widział czerwony materiał i on zaalarmuje służby i do tamtego domu w pierwszej kolejności awaryjnie pojedzie, popłynie, przyleci zespół ratowniczy, ponieważ będzie wiadomo, że w tym miejscu znajduje się osoba, która wymaga potrzeby natychmiastowej. Nie popłynie tam, zapyta, dzień dobry, o co chodzi, co się stało, a my tu mamy zawał, dobra, to ja popłynę po, po lekarza, wiecie? No, zszedł, bo nie było czasu. Chodzi tu o płynność, przepływ informacji, przyspieszenie i dotarcie z potrzebami. To teraz co użyć, a czego nie użyć. To, co użyłem ja, żeby zaprezentować, znalazłem w ciągu dosłownie pięciu minut w swoim garażu. Jedno to jest baner reklamowy, drugie to jest plandeka, a trzecie jest to jakaś zasłonka, stary materiał, który miałem i jest on najbliższy kolorem czerwonym do, do tego, co spośród tego, co miałem. I ma swoje wady. Po pierwsze jest trochę za małe, po drugie jest zbyt mało czerwone. To mi pokazuje, że tak naprawdę kolor czerwony jest bardzo rzadkim kolorem w naszych domach, chyba że ktoś się lubuje w takim, w takim odcieniu. Natomiast prześcieradła e, aktualnie są modne w jasnych kolorach. W pościele są zazwyczaj w jasnych kolorach aktualnie. Mamy odcienie beżu i szarości królujące w tym momencie. I teraz nie wyciągniemy tego po prostu z szafy. Dlatego to mi pokazuje, że muszę zamówić i jak ten film tylko opublikuję, ja będę szukał plandeki, która będzie czerwona, która będzie rozmiaru około pięć metrów na cztery metry i będzie naprawdę krwiście czerwona, tak żeby nie można było pomylić z czymś innym. Kolor biały jest najłatwiej uzyskać. Jest to prześcieradło, właśnie tak jak mówiłem, poszewka na kołdrę. Nie bójcie się jej rozcinać, żeby powiększyć pole powierzchni. To mogą być zasłony, firany białe, można łączyć to. Mogą to być plandeki też białe. Kolor niebieski, ja użyłem plandeki i właściwie to, no jeśli nie mamy prześcieradła czy poszewki w tym kolorze, to właśnie plandeka będzie najlepsza do tego, żeby to użyć. Jeśli chodzi o rozmiar, nagrywany ten film był z wysokości ośmiu metrów nad dachem. Zobaczcie, jak tak naprawdę niewielkie te plandeki się wydają. To dopiero ta niebieska plandeka po rozłożeniu bardziej, ona ma rozmiar chyba trzy na pięć, tak naprawdę nabiera sensu, bo wszystko mniejsze już z tej wysokości jest dość małe. W połączeniu z człowiekiem, który daje sygnał jest, Jest sensowne. Natomiast no, mimo wszystko jest to dość małe, ponieważ helikopter, który będzie wisiał, no, zejdzie na jakieś pięćdziesiąt sto metrów nad ziemię. Dla niego będziemy tacy malutcy, a to dopiero plandeka, która jest niewiele mniejsza od nas, leży, leży pod nami. I tu dochodzimy do kwestii takiej, jakiego to rozmiaru powinno być. Tak jak wspomniałem, moim zdaniem powinno to być minimum trzy na pięć, trzy na cztery. To są standardowe wymiary takich plandek. I warto te plandeki sobie w takim rozmiarze kupić, zamówić. Dlaczego nie może być mniejsze? Właśnie, żeby nie pomylić tego z innymi przedmiotami, które mogłyby przypadkiem znaleźć się na dachu, które wiatr mógłby wwiać, e, przypadkiem na ten dach i gdzieś tam się to może zerwać, zaczepić. E, też to nie może być, z-, no i też to musi być widoczne. Też nie może to być za duże, ponieważ plandekami nakrywane są dachy podczas takich sytuacji powodziowych czy wichu-, wichurowych, kiedy dachy są zrywane, są naruszane i przez konstrukcję przelewa się woda. Wtedy mieszkańcy albo nawet straż pożarna przychodzą, narzucają plandeki zazwyczaj właśnie koloru niebieskiego i zabezpieczają w ten sposób dachy przed wodą. Jest to no, mylące i dlatego ułożenie tej plandeki musi być jasne. Można sprayem napisać na tym S O S, żeby to było już takie ewidentne, udowodnione faktycznie to jest nie kawał szmaty, tylko to jest znak dla służb. Umiejscowienie najlepiej w centrum dachu, przy jego krawędzi, na pewno nie na środku, nie przełamujące się przez dach w jakiś dziwny sposób niegeometryczny, bo może to właśnie oznaczać, że to jest zatkana dziura w naszym poszyciu, a nie wzywanie pomocy. No i też zbyt duże plandeki same w sobie też mogą wskazywać na awaryjne poszycie, a nie na transparent wzywający danej pomocy. I czego kategorycznie według mnie nie powinniśmy używać? Nie powinniśmy używać wszelkich ubrań. Ubrań czy różnego rodzaju rzeczy, które są wielokolorowe. Ubrań, ponieważ kształt jest bardzo mylący. Jeśli chcemy przez parapet przewiesić, no to spodnie, płaszcz czy bluza wisząca przez parapet, choć będzie w pięknym, błękitnym kolorze, w oczodajnej czerwieni czy w śnieżno-białej bieli, ona może nie mówić nic. Może ktoś powiesił na parapecie, żeby mu wyschło, albo ktoś zapomniał, ktoś się rozbierał, przerzucił. To nie jest informacja, to jest dziwny kształt po prostu. I przede wszystkim są te rzeczy za małe, nasze ubrania są za małe. Nawet kilkumetrowa, kilku metrów kwadratowych plandeka wydaje się malutka z takiej wysokości, a co dopiero bluza czy płaszcz, który byłby rozwieszony czy położony na dachu. Jest to w ogóle bez znaczenia dla takich patrolujących służb. I tak samo Wielokolorowe materiały. My nie chcemy wywieszać tęczy. To nie ten czas, kiedy manifestujemy flagę z tęczą. My chcemy konkretnie jeden właściwy kolor pokazać i się go trzymać. Dlatego koce, poszewki, pościel, która jest w wielu kolorach, jest jakieś dziwne wzory, nie jest właściwa, ponieważ może wprowadzać zamieszanie. To chyba tyle w tym temacie. Chciałbym, żebyście zapamiętali kolory: biały ratunku, zabierzcie mnie stąd, kolor czerwony, potrzebuję pomocy medycznej, krew i niebieski, potrzebuję wody, woda i żywność. Trzy kolory oraz te dwa znaki yes, I need help i no, I don't need. Dlatego dzięki za oglądanie i jak zwykle zapraszam do komentowania.